Wśród traw spłowiałych źdźbła ostatnie do nóg padają z mocy tchnienia. Zbierają kłosy i całują w żarnach roztarte bochny chleba. Tarcze zegara malowane w pszeniczne wzory zmierzchem nieba, łamane bielą jak opłatek. I chociaż żal, to jednak nie żal. Na dłoni szorstkiej i spękanej słona esencja ostatniej kropli i szlachetnieje polny kamień od pełnych ziaren i konkoli.
No piekarnię to wiesz, Śliwczyńscy mieli. Najpierw, tak jak mówiłaś, ten marszałek, później on umarł, ta Śliwczyńska wyszła drugi raz za mąż za Śliwczyńskiego. No i mieli to piekarnię bardzo długo. Dobra, to była najlepsza piekarnia. Piekli ten chleb długo, takie okrągłe bochenki robili, z takim tym bułki piekli, bardzo dobre bułki piekli, kajzerki. Tak jak wyrobili te bułki, wynosili deski, bo to na takich deskach na słońce, żeby rosły na tym słońcu, później smarowali do pieca, wkładali. Także pieczywo było dobre, naprawdę. To Śliwczyńscy piekli, a potem Pesta przejął. I potem Pesta, to ta piekarnia jeszcze do dziś stoi tam w podwórku. No, to potem tam się piekło się ciastka na Boże Narodzenie, na te, na Wielkanoc, to się całe miski ciastek piekło.